Szanowni Państwo, już w najbliższą niedzielę, osiemnastego lipca od godziny dziesiątej przy ulicy trzeciego Maja odbędzie się czwarta edycja Targowego Śródmieścia. Wydarzenia, które ma wspierać wrocławskich przedsiębiorców, które ma zapoznać mieszkańców z ofertą właśnie wrocławskich firm. Są ze mną dzisiaj Angelika Kluga z Wrocławskiego Centrum Biznesu oraz Dominik Cieślikiewicz z Fundacji Ładowarka, która obecnie jest operatorem kawiarni obywatelskiej. Wydarzenie, które właśnie odbędzie się w najbliższą niedzielę, jest wydarzeniem wyjątkowym ze względu przede wszystkim na to, że po raz pierwszy zgłosiło nam się tak dużo firm, bo mówimy o ponad osiemdziesięciu podmiotach, które wystawią się ze swoją ofertą. Z drugiej strony jest wydarzeniem wyjątkowym, ponieważ mamy strefę rekrutacji. Po raz pierwszy otwieramy strefę rekrutacji, dzięki czemu pomagamy wrocławskim firmom pozyskać potencjalnych przyszłych pracowników. O atrakcji, o atrakcjach, które są zaplanowane na to wydarzenie, opowie Wam Angelika Kluga.
Tak jak dotychczas podczas wydarzenia będzie wiele atrakcji towarzyszących, między innymi pokazy taneczne, występy klubów sportowych, pokazy jazdy na B M X-ach. Będziecie świadkiem metamorfozy wizerunku wykonanej przez lokalne stylistki. Nie zabraknie oczywiście atrakcji dla dzieci, w tym malowanie buziek, malowanie na folii, gry i zabawy i wiele niespodzianek przygotowanych przez naszych przedsiębiorców. Także będziecie mogli Państwo skosztować pysznego grilla. Mam nadzieję, że w tym dniu będziecie Państwo razem z nami, zapoznacie się z ofertą przedsiębiorców, yy, i miło spędzicie czas na ulicy trzeciego Maja.
Wydarzenia planujemy już od godziny dziesiątej. Otwarcie będzie przy kawiarni obywatelskiej. I też już od godziny dziesiątej rozpoczniemy wydarzenia sportowe. Zaczniemy od pokazu mieszanych sztuk walki, następnie trening zrobi nam młoda wrocławianka, później będą pokazy jazdy na B M X-ach, Judyta Witkowska, także już od godziny dziesiątej cała ulica trzeciego Maja będzie tętnić życiem. Nasze takie główne centrum dowodzenia będzie w kawiarni obywatelskiej. Dzięki uprzejmości właśnie Patryka Cieślikiewicza będziemy mogli tak naprawdę koordynować całą pracę właśnie ze Śródmieście Cafe.
Bardzo się cieszę, że po raz kolejny Kawiarnia Obywatelska Śródmieście Cafe jest takim centrum dowodzenia Targowego Śródmieścia i w imieniu Fundacji Ładowarka i Kawiarni Obywatelskiej Śródmieście Cafe bardzo nam zależy na tym właśnie, żeby tego typu przedsięwzięcia działały się w Śródmieściu. Wspieramy jak tylko możemy oczywiście tego typu inicjatywy, współpracując oczywiście z lokalnymi instytucjami, z lokalnymi firmami. Sami zresztą oczywiście na dużo mniejszą skalę podejmujemy działania, które będą regularnie odbywały się na wysokości Kawiarni Obywatelskiej, działania, które będą wspierały i lokalnych przedsiębiorców, i różnego rodzaju marki, które w sposób kreatywny, zdrowy, ekologiczny promują Kujawy, Pomorze, dlatego bardzo serdecznie w imieniu Fundacji Ładowarka i przede wszystkim Kawiarni Obywatelskiej Śródmieście Cafe trzeciego maja dziewięć zapraszam w niedzielę na Targowe Śródmieście, a także przy okazji zapraszam na wszystkie inne wydarzenia, które dzieją się w związku z operatorstwem Fundacji Ładowarka nad Kawiarnią Obywatelską, czyli chociażby Ekojarmark, który odbędzie się tydzień później i będzie odbywał się regularnie, a także na koncerty plenerowe, które odbywają się od ubiegłej niedzieli w Śródmieściu.
Wydarzenia, które przygotowało Włocławskie Centrum Biznesu, to nie są jedyne wydarzenia, które będą się odbywać właśnie w trakcie Targowego Śródmieścia. Wiemy, że przedsiębiorcy, którzy się wystawiają, będą mieli dla Was przygotowane nagrody, będą przygotowane konkursy, także każdy, kto będzie chciał uczestniczyć w tych konkursach, ma szansę na to, żeby właśnie wygrać bardzo fajne i bardzo ciekawe nagrody. Także drodzy mieszkańcy, koniecznie zapiszcie sobie w kalendarzu niedziela, osiemnastego lipca od godziny dziesiątej. Widzimy się przy ulicy trzeciego Maja.